Cześć, jak zwykle w niedzielę zapraszam Was do wspólnego tłumaczenia zdań. Dzisiaj zaczniemy od zdania: ta mała dziewczynka naśladuje wszystko. No właśnie, jak powiedzieć naśladować? Naśladować to czasownik rozdzielnie złożony nachmachen. Nachmachen. Ta mała dziewczynka. I od tej małej dziewczynki zaczniemy nasze zdanie. Wiemy, że dziewczynka to das Mädchen, pomiędzy musimy wrzucić przymiotnik mała, czyli das kleine Mädchen naśladuje wszystko. Nachmachen to naśladować, czyli das kleine Mädchen macht wszystko, alles i na końcu nasz przedrostek nach. Das kleine Mädchen macht alles nach, czyli ta mała dziewczynka mm, wszystko naśladuje. Następne nasze zdanie to ona nie bierze ze sobą torebki. Brać coś ze sobą, to brać ze sobą to już jest jeden czasownik i ten czasownik jest rozdzielnie złożony, to czasownik mitnehmen. Pamiętamy o tym, że nehmen jest czasownikiem nieregularnym, czyli ich nehme, du nimmst, er sich nimmt i tak dalej. Więc jeżeli chcemy powiedzieć ona nie bierze, to powiemy sie nimmt. Torebki, die Tasche nicht mit. Sie nimmt die Tasche nicht mit. Ona nie bierze ze sobą torebki. I nasze ostatnie dzisiejsze zdanie brzmi: ten stary dom wkrótce się zawali. Zawalać się to zusammenbrechen. Brechen jest również czasownikiem nieregularnym. Bricht w trzeciej osobie liczby pojedynczej. Zaczniemy nasze zdanie od ten stary dom, czyli dom to das Haus. Pomiędzy wrzucamy przymiotnik stary, czyli das alte Haus bricht wkrótce, bald i na końcu nasz przedrostek, czyli zusammen. Das alte Haus bricht bald zusammen. Nasze dzisiejsze czasowniki to nachmachen, mitnehmen i zusammenbrechen. Zapamiętajcie i koniecznie użyjcie w swoich własnych zdaniach. Do zobaczenia już za tydzień w kolejnym tłumaczeniu zdań.